W salonach i na B M W kropka P L. B M W. Radość z jazdy.
Reklamie.
Posłuchajmy razem faktów w R M F F M, jest ósma trzydzieści.
Karambol w Warszawie.
Ostrzegamy na Alei Armii Ludowej na wysokości placu na Rozdrożu zderzyło się pięć samochodów.
Nikt nie ucierpiał, ale z utrudnieniami musicie się liczyć jeszcze przez półtorej godziny.
Przedłuża się chaos na lotnisku w Katanii na Sycylii po pożarze, do którego doszło w nocy z niedzieli na poniedziałek. Działa tylko jeden terminal, a liczba przylotów i odlotów jest bardzo ograniczona.
Urząd Lotnictwa Cywilnego i Dyrekcja Lotniska ogłosiły, że kluczowy terminal, czyli terminal A, będzie zamknięty jeszcze przez pięć dni, do poniedziałku.
Port lotniczy w Katanii w szczycie sezonu obsługuje około trzydziestu dziewięciu tysięcy pasażerów dziennie. Zdecydowaną większość lotów przeniesiono teraz do Palermo, Trapani i Comiso. Dotyczy to też połączeń z Polską.
Kolejne rekordy temperatury pobite na południu Francji.
W wielu rejonach francuskiej Riviery i Korsyki temperatura nie spadła w nocy poniżej dwudziestu sześciu stopni Celsjusza. Upalnie jest nawet we francuskich Alpach, o czym przekonuje Marek Gładysz.
W niektórych stacjach narciarskich we francuskich Alpach, na przykład w Alpe d'Huez na wysokości prawie dwóch tysięcy metrów, temperatura może według synoptyków znowu sięgnąć w ciągu dnia prawie trzydziestu stopni Celsjusza. Wcześniej w niektórych alpejskich miejscowościach na wysokości do siedmiuset metrów odnotowano temperaturę do czterdziestu stopni Celsjusza. Władze apelują między innymi do turystów, by unikali wysiłków fizycznych w słonecznym żarze. Państwowy Instytut Meteorologiczny Meteo France zapowiada jednak, że już jutro temperatura w całym kraju zacznie spadać i fala upałów będzie mniej dawała się we znaki, na przykład osobom zwiedzającym zabytki.
Rząd Brazylii zmienia godziny pracy na terenie całego kraju, a wszystko dla piłki nożnej.
Powodem rozpoczynające się już za pół godziny Mistrzostwa Świata w piłce nożnej kobiet. Jak przekonuje minister do spraw publicznych, dozwolone jest przyjście do pracy dwie godziny po ostatnim gwizdku sędziego.
Tak jest. Za moment fakty sportowe R M F F M.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Gorących emocji życzy sponsor faktów sportowych, producent naturalnej wody mineralnej Muszynianka.
Sponsorem faktów sportowych jest firma Wiśniowski, producent bram, okien, drzwi i ogrodzeń. w w w kropka wiśniowski kropka p l.
Francuzi i Argentyńczycy już poza turniejem. Dziś odpadną kolejne dwie drużyny.
A mowa o finałowym turnieju Ligi Narodów Siatkarzy w Gdańsku. W studiu Paweł Pawłowski.
Jestem.
Pawle, Polacy dziś zagrają o przepustkę do gry w weekendowej części turnieju.
Tak, o tę stawkę zagrają z Brazylią. Porażka oznacza koniec turnieju, zwycięstwo natomiast da wejście do strefy medalowej, no bo wtedy Polska znajdzie się w gronie czterech najlepszych zespołów całego turnieju. Skoro już raz pokonaliśmy w tym roku Brazylię i to trzy do jednego, to czy dziś możemy liczyć na podobny wynik?
Gdyby to było takie proste, nie byłoby emocji, sport nie byłby tak popularny. W siatkówce szczególnie widzimy to, że każde spotkanie jest inne. Zobaczymy, w jakim zestawieniu wyjdzie Brazylia. Dołączył przede wszystkim do nich Leal, czyli kluczowy zawodnik z poprzednich paru sezonów reprezentacji Jeden z najlepszych przyjmujących na świecie.
Wyjaśniał nasz przyjmujący Aleksander Śliwka. Mecz z Brazylią dziś o dwudziestej. Z kolei Raków Częstochowa poznał rywala, z którym zagra w drugiej rundzie eliminacji piłkarskiej Ligi Mistrzów. To Karabach Agdam, jedenastokrotny mistrz Azerbejdżanu. Dla polskich zespołów wyjątkowo niewygodny przeciwnik, który w ostatnich kilku latach wyrzucał z rozgrywek Wisłę Kraków, Piasta Gliwice i Legię Warszawa. Niedawno zamknął też drzwi do Ligi Mistrzów Lechowi Poznań. Natomiast Wielka Brytania zamknęła drzwi dla rosyjskich sportowców w kwalifikacjach olimpijskich organizowanych właśnie na Wyspach. Tam miały odbyć się kwalifikacje w nowych dyscyplinach, takich jak breakdance, skateboarding, wspinaczka sportowa czy kolarstwo B M X. Jednak według informacji The Times M K O L poinformował brytyjski komitet, że Londyn tych kwalifikacji nie zorganizuje właśnie ze względu na blokowanie przyjazdu Rosjan.
Gorących emocji życzy sponsor faktów sportowych, producent naturalnej wody mineralnej Muszynianka.
Sponsorem faktów sportowych jest firma Wiśniowski, producent bram, okien, drzwi i ogrodzeń. w w w kropka wiśniowski kropka p l.
Szukałam przed chwilą na mapie ładnej pogody i jest taka miejscowość Ładna, tak się nazywa. To jest, już wam mówię, gmina Skrzyszów, powiat tarnowski, województwo małopolskie.
Jest.
I dzisiaj w tym momencie najprawdopodobniej u was pada, ale później w ciągu dnia się rozpogodzi. Ale piątek, sobota i niedziela to będzie bardzo ładna pogoda w Ładnej.
Y Natomiast w powiecie limanowskim jest miejscowość Dobra i tam jest dobra pogoda, gdyby ktoś potrzebował.
dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni i bez deszczu. O.
Jak nie chcecie ładnej, tylko dobrej, to tam.
No to ładna pogoda, dobra pogoda. No jaka miejscowość? Taka pogoda, tak? <laughs>